Hejka kochani, nagrywa. <laughs> Dzisiaj będę nagrywała kolejny back to school z przeglądem właśnie rzeczy w Tigerze, bo w sumie idziemy dzisiaj na zakupy do mieszkania do Ikei i stwierdziłyśmy, że mamy jeszcze czas i będziemy po prostu teraz chodziły po rynku, więc stwierdziłyśmy, że wejdziemy do Tigera, tu jest Tiger. I potem jeszcze pokażę wam, jakie są przybory w Ikei, także zapraszam. O, tutaj mamy terminarz studenta, coś co mnie teraz dotyczy. Jestem ciekawa, jak to wygląda. Mamy tutaj podzielone na miesiące i w sumie kupiłabym sobie coś takiego. O, popatrzcie, jaki fajny mini bullet planner. Strasznie fajnie wygląda i w środku macie po prostu takie kropeczki, czyli ja najbardziej lubię właśnie do planowania takie zeszyty z kropeczkami w środku. I macie też większą wersję tego bullet planneru albo w kolorze fioletowym i też mniejszą wersję.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
Takie są ładne i są tanie.
O, ale ładny plecaczek, taki tutaj fioletowy.
Taki fioletowy.
Ten niebieski, nie podoba mi się kolor trochę, ale ten jest bardzo ładny.
Ale ten jest bardzo ładny.
No, a za ile on jest?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych? No to git.
To tanio. I są też worki. I to są już chyba takie, co trzymają ciepło, bo są za dwadzieścia złotych.
Ale kochane, no.
Chyba tak.
I jeszcze jest zielony. A co to jest? Aha, to jest taki zeszycik.
O, taki do notowania.
Mamy teczki różne. O, ja lubię takie teczki, które mają tutaj takie foldery.
A tutaj jak ktoś chemii się uczy, to przydatny zeszyt.
O, jak mamy, jak mamy kogoś na biochemię, to proszę bardzo.
Tak. Masz zwykłego banana, nie?
No. O nie. <laughs> Kochani, przerwę na chwilę filmik i pokażę Wam coś, co jest tematycznie związane do dzisiejszego filmiku, czyli długopisy marki Zakazany Długopis. Mogliście u mnie na kanale już słyszeć o tym, bo kiedyś też Wam je pokazywałam. Są to długopisy pomagające w ściąganiu i teraz chciałabym zaznaczyć coś. Wiadomo, że nie zachęcam nikogo do ściągania, ale też nie zaprzeczę, że czasami są takie kryzysowe sytuacje, kiedy naprawdę Musimy sięgnąć po coś lub naprawdę musimy coś ściągnąć, żeby coś się udało. No tak jest w szkole i nie uwierzę, że nikt nie ściągał przez całe swoje nauczanie. Jeżeli tak, no to okej, super, ale czasami są takie kryzysowe momenty. Oczywiście nie polecam ściągać na ważnych egzaminach, ale czasami po prostu są jakieś bezsensowne rzeczy, których się uczymy niestety na pamięć. Potrzebujemy się czymś wspomóc, ściągą. Ale jak już to robimy, to róbmy to z głową. I tutaj właśnie te długopisy, jak widzicie z daleka nic nie widać. Zaraz Wam też pokażę na przebitce, ale one mają ukryte w środku ściągi. Ja odpakuję taki długopis i pokażę Wam, o co chodzi. Jak widzicie, pod tą osłonkę tutaj wkładacie ściągę, którą musicie najpierw wydrukować, a to jaki rozmiar ściągi, jaki rozmiar w ogóle ściągi, jak to zrobić, jak zaaplikować, dowiecie się z filmiku, który zostawiam Wam w opisie. Tam macie krok po kroku, jak zaaplikować taką ściągę, jak to wszystko zrobić. Tekst tej ściągi widoczny jest jedynie z bliska, a jak chcecie, żeby w ogóle już ta ściąga tak naprawdę nie była widoczna dla osoby, która stoi kilka centymetrów nawet dalej, to możecie drukować też tekst ściągi na szaro. No i wiadomo, że z takim długopisem nie musicie się rozglądać, nie wiem, do piórnika, na krzesło naprzeciwko siebie, na rękę czy coś, tylko po prostu używacie tego długopisu do pisania i to nie jest podejrzane, bo patrzycie w kartkę, więc jakby oczy Wam nie chodzą po całej sali, tylko no bez podejrzeń to robicie. No i link do tych długopisów zostawiam Wam w opisie i też do tego filmiku, o którym wspomniałam, jak zaaplikować taką ściągę. Ale takiego zeszytu bym nie mogła mieć. Ja.
Że za mały?
Nie, chodzi mi o to, żebym miała cały czas, o, cały czas ochotę, bo ja kocham czekoladę, no.
Że wygląda jak czekolada. No, ale jest fajny. Ej, w ogóle zeszyt na wypracowania.
No.
Taki, za trzy złote. Dobrze, że nie musimy pisać wypracowań.
Za trzy złote, serio?
Tak.
Oh, hello, Papa.
Why you like that? Try to let it go, you bring me right back. Should I let it go or should I fight back? Should I let it go or should I fight back? Should I fight back?
Trying to keep it simple, ignoring all the signals.
A co to są twin markers? Aha, że tu macie cieńsze, tak? A tu grubsze.
Tak.
Fajne i są w różnych kolorach. Co jest? Co tu się wydarzyło? Tablica podświetlana. Chciałam ją kiedyś. Może sobie kupię. Ale fajne do szkicowania też.
Ej, ale to do, do intro, żebyś miała intro teraz.
Ja to muszę mieć. O nie, ja to muszę mieć. Kupuję.
Production Natalix Tyty.
Natalix.
Director Natalix Tyty. Kamera <laughs> Natalix.
Natalix City. Zawsze zwracam uwagę na świeczki. To jesteśmy teraz na dziale domowym i on jest bardziej interesujący dla mnie teraz.
Tak, i fajna muzyczka. Fajnie się to wybiera.
No, wyobraź sobie okres świąteczny i Tigera z taką muzyką świąteczną i te rzeczy tutaj.
No.
Nie wiem czemu, ale...
Wtedy y, szykujcie się wtedy na kolejny przegląd.
Tak. O, tote bag, a ja lubię je.
Na przyszły rok kupujemy kosz piknikowy. Ej, to mi się kojarzy z takiej, z filmu.
No ale wygląda w ogóle tak super, bo jest taką kratę czerwoną. Przyszły rok musimy sobie kupić, nie?
Jakby to miał być filmik back to school, a nie wszystko, co mi się podoba w Tigerze. <laughs> O, to jeszcze można mieć na przykład jako piórnik, jest bardzo ładny, albo taka. To jest kosmetyczka, ale można mieć jako piórnik.
Lunchbox z wkładem chłodzącym. Ej, super opcja.
O! Na studia sobie kupię lunchbox. Powiem wam, że chyba tutaj już wszystko, jeżeli chodzi o back to school, pokazałam. Tak mi się wydaje. Teraz robimy podsumowanie Tigera. Czekaj, jakie ja sklepy nagrywałam? Nagrywałam Action, Auchan, Biedronkę i Pepco.
E, Osią. I moim zdaniem, y, jak oglądam twoje wszystkie przeglądy, to ten sklep jest...
Wszystkie oglądałaś?
Tak, to moim zdaniem ten sklep wypada najlepiej pod względem takiego designu i że są najciekawsze rzeczy, takie niezwykłe, nie?
Tak. Jak jesteście taką osobą jak ja, czyli na przykład u mnie niezwykłą, na przykład ja zwracam uwagę na brokat, na kolory, <laughs> na takie różne rzeczy i tutaj znajdziecie.
Niezwykłe. To tutaj znajdziecie dużo rzeczy i na przykład fajnie jest, jak macie na przykład do szkoły różne zwykłe zeszyty i do jakichś takich najfajniejszych przedmiotów albo rozmyśleń, jakichś planów właśnie z Tigera, takie fajne, inne, kolorowe.
Tak, tak. Dużo jest właśnie planerów, dużo jest takich zeszycików do różnych rzeczy.
Tak. I są w ogóle w różnym stylu, nie? Bo są na przykład takie właśnie bardziej widoczne, brokatowe i w ogóle są też takie zwierzątkowe, takie, że myślę, że duża ilość osób znajdzie różne rzeczy.
No. Dla mnie. Tak. Coś dla siebie, nie?
No, coś...
My lecimy z Tigera już i teraz y, będziemy sobie chodziły, a potem y, przywitam się w Ikei z wami. Tak. Jesteśmy, kochani, teraz w Empiku. Stwierdziłam, że wejdę sobie do Empiku, bo czemu nie? I zobaczę, co jest tutaj w tym roku. Pewnie już widzieliście na YouTubie Empik, ale, ale jeszcze ja sobie wykonam.
My zrobimy dokładniejszy przegląd.
My zrobimy sobie zarąbisty przegląd. <laughs>
Ten kubek jest całkiem ładny.
Ten kubek jest ładny, no.
Pudełeczko.
Ja znowu patrzę na kolorowe rzeczy. I tutaj,
O, te są <laughs> właśnie, też chciałam pokazać, te są super.
no, takie żelowe mamy.
Takie żelowe. Te są super.
O, super.
Pastelowe. Mega.
Tylko gdzie indziej widziałam taniej, także się trochę nie opyla tutaj, jak mam mówić szczerze, ale ładne. Polo, coś dla mnie. O, jakie kochane. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy teraz dział Galaxy jakiś. No, to jest takie dla chłopaków tutaj. Co chciałabym taki. NASA.
No dla chłopaków, tymczasem
Teraz idziemy na dział plecaki, piórniki. Piórniki na razie widzę takie wszystkie takie typowe. Ja bym chciała coś nietypowego znaleźć. Ładne piórniczki, mamy stokrotki, mamy kwiatuszki dla Martynki, mamy panterkę dla mnie i mamy tutaj takie.
to dla mnie właśnie. No właśnie.
A tu są takie zwykłe.
O, brokatowy mały.
Ten. A to chyba na jeden ołówek.
A ty już na rzeczy do domu patrzysz?
No patrz, jakie ładne. Fajne.
Powstrzymałabyś się.
Fajne i ten koszyczek mi się też podoba.
Martyna back to school. Martyna ma back to room teraz. Dobra, chcę znaleźć wam zeszyty jakieś. Na razie widzę tutaj takie typowo basic, ale szukam dalej. Jestem teraz na dziale z zeszytami, także zrobimy szybki przegląd zeszytów.
Butterfly, yeah, I like that. Sleep all day, just a cat nap. Buttercup and a Hershey. Camel like, always thirsty. Will I ever grow to the guy that I think of? I'ma get the snow as the sky that I dream of.
Macie tutaj cały dział z markerami, czyli coś, co kocham.
Gotta do, don't say. I'ma get it in when I start today. Yeah. William Foe, would you like that? I'll be gold, I'll be right back. Yeah. Daddy soul wants a flight back. But a price be the ice pack. Will I ever grow to the guy that I think of? I'ma get the slow as the sky that I dream of.
Ale piękny zestaw.
Yeah.
Śliczne. No ogólnie do ozdabiania to macie tutaj cały dział w Empiku
I'ma make it in my
Tak.
tutaj, ale w sumie z takich wszystkich najciekawszych rzeczy, które widziałam, to już chyba tyle, nie?
I'ma catch it in my dreams.
Na pewno jest największy wybór zakreślaczy, markerów i takich cienkopisów.
Tak.
Zeszyty moim zdaniem średnio, lepsze były w Tigerze.
Średnio. W Tigerze albo w Action też są super.
Tak, Action, ale, ale tutaj najlepsze są właśnie markery, zakreślacze, takie rzeczy i do, deko- i do dekoracji zeszytów.
Tak. No takie porządniejsze. No. Że to w Empiku tak typowo, a potem widzimy się w Ikei.
That, huh? The rise that tall. I don't really think I
Bardzo fajne na takie zdjęcia, żeby sobie poprzyczepiać.
say I get a good feeling when I stop thinking
I jeszcze raz na koniec filmiku chciałabym Wam powiedzieć, że link do długopisu marki Zakazany Długopis zostawiam Wam w opisie, tak samo jak i link do aplikacji ściągi.
they say.